A w domu czeka na mnie już wcześniej przygotowane śniadanie. Dzień dobry moi mili, witam Was w ten piękny marcowy y, dzień, bo już nie tak całkiem poranek, już jest y, tak no, prawie środek dnia powiedzmy, jeszcze nie, ale już y, zbliżamy się, więc y, w ten dzień Was witam piękny. Ja już sobie zrobiłam moją przebieżkę rano, tutaj różne też takie e, sprawy, wiecie, wyprawić dzieci do szkoły i tak dalej, ale dzisiaj sobie mogli tak trochę dłużej pospać, bo mieli na później, więc też wszystko tak spowolniło rano i fajnie. Ja już mam suszarkę tam, już druga tura idzie, także pranie jedno już tam, wiecie, rzuciłam na łóżko, później się tym zajmę, ale teraz na razie zrobiłam sobie śniadanie. Dzisiaj mam kanapki, tak wyjątkowo, chociaż ja mówiłam Wam, że wyrzuciłam białe pieczywo z mojego jadłospisu, chleb, mam, mam na myśli, ale właśnie tak z drugiej strony mam na myśli białe pieczywo, bo tutaj mam chlebek taki żytni, fajny, pod spodem, jeszcze takie dwie ostatnie kromeczki, taką małą ilość kiedyś kupiłam i I tak po troszku, nie codziennie, natomiast wiecie, takiego fajnego, dobrego, jakościowo żytniego chleba nie, nie wyrzucę całkiem z, z mojego menu, bo y, lubię i no i tak od czasu do czasu po prostu y, też coś takiego innego, nie tylko ciągle jakieś tam sałaty na talerzu, tylko też czasem mam ochotę na jakieś kanapki, także jeszcze tutaj sobie twaróg dorzuciłam, sałatę, żółty ser, jakiś tam pomidor jeden, zobaczymy, czy on um, będzie dobry. Kiedyś kupiłam pomidory takie rzymskie, ale one wylądowały w sosie, w sumie w daniu, które dzisiaj będzie na obiad. A, a jeden jeszcze mi tutaj został, to pomyślałam, że sieknę na kanapkę. No i tak, dzisiaj słuchajcie, mam taki dzień mój tutaj ogarniania różnych spraw, różnych rzeczy domowych i nie tylko, więc no mam nadzieję, że, że coś się będzie działo. E, Więc zapraszam Was serdecznie na ten film. E, Miłego dnia Wam życzę, fajnego oglądania i lecimy dalej. Dopiero przyszłam do domu niedawno, ale już wychodzę. Ale wiecie co, skończyło mi się parę takich środków czystości w domu, które koniecznie muszę dokupić, a nie mam totalnie nic do czyszczenia łazienki. Więc chcę wyskoczyć teraz i właśnie kupić płyn jakiś do łazienki, do prania i tam coś tam jeszcze mam zapisane, takiego, co mi się koniecznie, koniecznie przyda, także idę. Zakładam szalik, wiecie co, bo jest przepiękna pogoda u nas, ale jest naprawdę zimno, taki jeszcze jest wiatr i no a ja po prostu lubię, jak mi jest w szyję ciepło. Tak już, tak już mam, mogę iść bez czapki, mogę iść z gołą głową, ale e, lubię, jak jest mi ciepło w szyję, także zawsze szalik noszę, chyba najdłużej ze wszystkich. Dobra, okularki też sobie wezmę słoneczne, bo świeci słońce. No i w drogę.
Zakupy poczynione. Kupiłam w Rossmannie płyn, który używam do prania, bo on jest teraz w promocji, kosztuje dziewięć złotych, a naprawdę jest bardzo fajny. Ile go tutaj jest? Chyba półtora litra, tak, półtora litra płynu. Bardzo fajnie pachnie i super się sprawdza, także kupiłam kolejny i wzięłam jeszcze dwa opakowania tych płynów do zmywarki, to już taki sobie zrobiłam zapasik. Ostatnio mi jeszcze jedna z Was pisała o fajnym proszku do zmywarki. Sprawdziłam sobie, rzeczywiście jest fajny, nazywa się Balia, o ile pamiętam, ale no, poczekam sobie, aż będzie jakaś fajna cena na, no, na internecie, bo sprawdzałam na Allegro, także na pewno też kupię w przyszłości, ale na razie uzupełniłam sobie, bo ten płyn mi się naprawdę fajnie sprawdza. No i jest też dobry cenowo, bo kosztuje dwanaście złotych na trzydzieści sześć prań. Nie prań, <laughs> myć. Na prania to tamto drugie. No i jeszcze, co jeszcze? To kupiłam płyn do łazienki, taki w Action, który ja um, dość często kupuję, lubię go bardzo, jest um, w dużej mierze naturalny, więc um, fajnie. No i w ogóle bardzo go lubię, ma ładny zapach i do takiego codziennego stosowania jak najbardziej się nadaje. Nie jest to na pewno jakiś środek turbo usuwający różne kamienie i takie sprawy łazienkowe, ale tak normalnie, wiecie, do umywalki, tak na co dzień, czy gdzieś tam przetrzeć jakąś powierzchnię, świetnie się sprawdza, naprawdę. Dobra, tyle moich zakupów, teraz się zabieram za domowe sprawy. No i tak zrobiłam, co miałam zrobić, słuchajcie, a książki, które miałam oddać do biblioteki, to leżą. I tak sobie przypomniałam, w sumie w połowie drogi, już mi się nie chciało do domu wracać, bo tak poszłam na piechotę. No ale trudno, przeczytałam już to, o tej książce Wam mówiłam, ale przeczytałam ostatnio tą czułą przewodniczkę. Super, naprawdę bardzo fajnie mi się tą książkę czytało. Fajne informacje i rzeczywiście takie, wiecie, porady, to taki poradnik, no nie, ale tak fajnie napisany. Ja nie przypadam za takimi typowymi poradnikami, tak no nie bardzo czytam takie sprawy. Natomiast takie, wiecie, kobieca droga do siebie, tak żeby się po prostu od, od siebie odczepić, lekko powiedziawszy. Odczepić się od siebie, dać sobie spokój, wiecie, poklepać się po ramieniu, że to lepiej po prostu działa niż takie parcie i takie, wiecie, no, no, no takie pchanie siebie, tak, tak, ale tak bez sensu, no nie ciągle do przodu i takie biczowanie za coś, jak się tam czegoś nie zrobiło, więc fajnie, bardzo mi się dobrze ta książka przeczytała i no naprawdę taką ma fajną moc w sobie, tak, tak myślę. A teraz zaczęłam czytać, dzisiaj rano nawet zaczęłam czytać tą książkę Beaty Pawlikowskiej w dżungli podświadomości. Już mi się podoba, już po prostu łyknęłam tutaj tych stron trochę, czterdzieści osiem. Bardzo fajnie też napisana i takim, takim fajnym językiem po prostu, takim normalnym uważam. No ale zobaczę, co będzie dalej, bo to jest tak dopiero początek, ale właśnie mm, jeszcze tą książkę mam do przeczytania, natomiast chciałam dzisiaj koniecznie już oddać książki, które no, dzieciom czytam, tak na dobranoc czytam, oni sobie sami czytają. No i oczywiście zostały, ale to nic, na razie czytamy, tak wiecie, jak skończą się książki z biblioteki, to czytamy ponownie książki, które po prostu są w domu. I tak to u nas wygląda, no ale fajnie też mieć coś nowego. Dobrze, że Maja wypożyczyła ze szkoły książkę, to, no to mamy taką jedną awaryjną właśnie, więc ona sobie tak nawet sama zaczęła czytać, ale mimo wszystko czytamy tak na dobranoc już. No dobra, moi drodzy, to ja się teraz zabieram za tutaj ogarnięcie trochę, trochę rzeczy w domu, bo tak znowu jest w różnych miejscach coś tam, pranie wyjęte z suszary też muszę poskładać i trochę tutaj przejechać Swifferem po różnych powierzchniach i, i poodnosić różne rzeczy na miejsce i wiecie, i tak to jest, a potem się zabiorę za jakieś kuchenne sprawy, chociaż mam obiad na dzisiaj i na jutro gotowy, to później Wam powiem co i jak. Tutaj ja sobie znowu powymyślałam odnośnie organizacji domowej, no ale tymczasem zabieram się, tak wiecie, z przytupem za parę spraw, no a później jak to wszystko zrobię, to w nagrodę będzie kawka. Także fajnie, myślę, taki mieć, wiecie, taki cel i taki jakiś finał do swoich jakichś czynności, które sobie założymy. Ja tak właśnie często robię, wyznaczam sobie czas, robię coś, co mam zrobić i później nagroda za to, na przykład w postaci kawy i e, takiego, wiecie, żeby sobie chwilę usiąść, wypić kawkę w spokoju. Bardzo, bardzo lubię. No dobra, to nie gadamy, tylko działamy.
Okej, to co miałam zrobić, to zrobiłam. Słuchajcie, nie wszystko, to nie są wszystkie pomieszczenia, to nie jest cały dom, ale to, na czym mi zależało, jest zrobione. Wyjęłam jeszcze drugiego takiego niby Swifferka, bo ja kupuję te zamienniki w Actionie, ale jednak wiecie co, one nie są takie fajne jak ten oryginał. No natomiast mam, to już zużyję, ale też tak robię, że kilka naraz wyciągam i używam tak, żeby za każdym razem nie wybiegać na zewnątrz i nie trzepać tego. Pewnie, że one zbierają i jak wychodzę na zewnątrz i słuchajcie, to trzepię, to wypada z tego po prostu masa, masa kurzu i jakichś paprochów. Natomiast myślę, że ten oryginał, wiecie, jak, tak jak mam porównanie, to on bardziej jednak trzyma, a tutaj jak ścieram ten kurz, to to dalej wszystko no, unosi się. Nawet jak wzięłam nowego zupełnie z pudełka, nową tą miotełkę, to jednak no, nie zbierała tak fajnie, nie przyciągała tak fajnie tego kurzu. No ale mimo wszystko i tak uwielbiam, słuchajcie, i tak uwielbiam, mimo tego, że jest lepszy czy gorszy, to naprawdę te miotełki się spisują, przynajmniej u nas fajnie. Ja wiem, że czasem jest tak, że wiecie, ktoś ma alergię i nieraz mi pisałyście dziewczyny, że ktoś u Was w domu ma po prostu alergię i no nie da rady na, na taki właśnie kurz, pył i musicie wszystko ścierać od razu na mokro, żeby to się absolutnie nigdzie nie unosiło i ja to też rozumiem oczywiście. No natomiast u mnie akuratnie się sprawdza to i tylko no, przydałoby się, no nie, to regularniej tak zbierać. Ja nie zawsze tak po prostu, no nie, nie zawsze tak wyłapię ten moment, że jeszcze tak okej sobie przejadę, tylko nieraz już jest tak grubo i wtedy, wiecie, wtedy już zaczyna się właśnie jakaś taka e, bardziej, e, bardziej solidny, solidny kurz do, do zdjęcia i wtedy już nie jest tak e, fajnie. Dobra, robię sobie kawę teraz, no bo przyszedł w końcu czas na tą nagrodę.
Zabieram się jeszcze za parę przygotowań kuchennych. Chciałam zrobić taki, powiedzmy, taki mały meal prep. Wstawiłam jeszcze zupę jarzynową, taką po prostu z mrożonki, tak żeby była na pierwszy rzut. Wiecie, wiecie, jak moje towarzystwo powraca. Ale przy okazji jeszcze sobie zrobię, mam jeszcze jakieś tam pół godzinki, żeby pójść po moje dzieci, więc chciałam zrobić taki meal prep. Powiem Wam, że ostatnio, wczoraj, wczoraj tak, um, ugotowałam obiady na trzy dni. Zaraz Wam pokażę jakie. E, I wcześniej, chyba dwa czy trzy dni temu, wszystko sobie w lodówce tak już pokroiłam w plasterki, popakowałam w pojemniki. E, Wszystko łącznie, wiecie, z jakimiś tam paprykami na kanapki dla dzieci, do śniadaniówek i tak w ogóle na kolację, jakieś sałatę już nawet tak umyłam, takie liście gotowe i wsadziłam do pojemnika, przykryłam ręcznikiem papierowym. Cebula pokrojona na przykład w plasterki, bo często tam do różnych rzeczy używam, czy w kosteczkę od razu i w ogóle do tych różnych dań też sobie wcześniej przygotowałam w pojemnikach już różne rzeczy. No i teraz sprawdzam właśnie taki system nowy. Tak sobie jakoś to rozplanowałam, wiecie, podzieliłam ten tydzień na dni. Zobaczę, jak to się sprawdzi. Na razie tak jestem w trakcie i idzie mi to całkiem nieźle, bo chciałam po prostu usprawnić jeszcze tą moją pracę taką tutaj właśnie domową, kuchenną, bo no jest jednak tego dużo i ja tutaj naprawdę dużo czasu, wiecie, spędzam i ciągle coś przygotowuję, robię, potem po tym wszystkim tutaj ogarniam teren i tak w sumie to w kółko się kręci, więc pomyślałam, że nie, muszę coś z tym zrobić, żeby tutaj bez przerwy po prostu nie stać, tylko jakoś tak zorganizować to, żeby było mi łatwiej i szybciej po prostu różne rzeczy przygotować. No i tak sobie ten tydzień podzieliłam. Jak już skończę takie sprawdzanie, to Wam opowiem dokładnie, jak to sobie wymyśliłam i co się u mnie sprawdziło, a ewentualnie co się nie sprawdziło. No ale na razie właśnie jestem w takiej fazie sprawdzania, czy to będzie ok, czy to wypali, czy to rzeczywiście mi usprawni pracę. No więc teraz sobie przygotuję też takie różne rzeczy, żeby mieć po prostu w lodówce gotowe, żeby wyjąć i na przykład mieć gotowce takie do kolacji, czy do jakichś tam śniadaniówek, czy do czegokolwiek. Także teraz tak no właśnie na szybko sobie to zrobię, a zaraz Wam pokażę, co z tymi obiadami. Tutaj mam makaron orzo z kurczakiem i ze szpinakiem i z cukinią. Wczoraj właśnie jedliśmy takie, to jest takie danie jednogarnkowe, z kwestii smaku pochodzi, więc zapakowałam i to jeszcze będzie na jutro. A tutaj mam na dzisiaj kaszę jaglaną, która będzie zapiekana. Z, to jest ta kasza jaglana z warzywami, też z kwestii smaku, którą ja bardzo często robię. No i właśnie, wczoraj był taki obiad do, wiecie, do misek, do jakichś tam talerzy, każdy dostał po kawałku. Dzisiaj będzie właśnie ta kasza zapiekana z warzywami i jutro znowu będzie to danie i tym sposobem mam trzy dni z głowy. No a tutaj różne, wiecie, pojemniki, papryka. No i właśnie zaraz się zabiorę jeszcze za te papryki. Też chcę pokroić parę kolorów. Jeszcze sobie dorzucę tutaj do tego pojemnika tą paprykę. Oj, coś mi tutaj, słuchajcie, trzeba wyłączyć. Ok, bo zupa się um, ugotowała. To zaraz ją będę też blendować. No dobra, to w takim razie ja się zabieram teraz tutaj za te moje różne rzeczy. Jeszcze sobie tutaj sprawdzę. Aha, mam tutaj cebulę. No tutaj jest w pojemniku pokrojona. Pieczarek na razie nie ruszam. Pieczarki sobie jak kupię, to przekładam do innego pojemnika wyścielonego ręcznikiem papierowym, żeby mi to po prostu, no żeby one się nie psuły, żeby w tej wilgoci takiej nie siedziały. Okej, no to co? To bierzemy kilka papryk teraz i okej, to tak po kolei. Będę tutaj wszystko, zaraz to pomyję i będziemy działać.
Ok, na razie tyle przygotowałam, bo za chwilę muszę uciekać po moje e, towarzystwo do szkoły. Ale tak, mam papryki już takie przygotowane, większe, pokrojone już w takie o po prostu kawałki. Ja to kładę na kanapkę na przykład i e, albo jak jest mi potrzebna, to po prostu kroję na mniejsze, ale już jest, wiecie, z tych pestek wyczyszczona, jest ok. Sałata już umyta, przykryję zaraz ręcznikiem papierowym. Tutaj sobie zrobiłam taki twarożek do kanapek ze śmietaną, jogurtem, koperkiem, solą i pieprzem. Tu jest ser żółty pod spodem wyjęty z pojemnika takiego plastikowego, przełożony do szklanego. Tutaj mamy żółtą paprykę, czerwoną paprykę, a tu jest czerwona i zielona. Razem zaraz to pozamykam i będzie gotowe. Dobra, i co jeszcze? Śmietana i jogurt otwarty, bo one jeszcze sobie tutaj wjadą do zupy niebawem, także na razie to wszystko zostawiam i uciekam po moje dzieciaki, a później będę kończyć dalej. No i już jesteśmy w domu w komplecie. Ja już mam zupę zblendowaną. Kasza z warzywami za chwilę pójdzie do piekarnika. Wszystko mam w lodówce przygotowane, pokrojone. Także fajnie. No i teraz mogę powiedzieć, że mam wolne popołudnie, bo wszystko już dalej się zrobi samo. Także zaraz nalewam sobie zupę. No i będziemy coś tutaj działać. Moi mili, przychodzę się z Wami pożegnać tutaj z pokoju Mikołaja. Tak sobie do kącika, wiecie, gdzieś się skierowałam, żeby było w miarę cicho, bo teraz, no wiadomo, wszyscy są już w domu, to już jest zupełnie inaczej.
No ale wiecie, jesteśmy w komplecie, ale ja się bardzo cieszę, że wszystko, wszystko to, co chciałam, to zrobiłam i teraz już mam tak fajnie wszystko poukładane. No, na razie ten mój system działa. Zobaczymy, jak, jak dalej będzie, ale to już Wam opowiem za jakiś czas dokładnie, co to ja tutaj sobie wymyśliłam i jak to się u mnie sprawdza. A tymczasem bardzo Wam dziękuję, że dzisiaj do mnie zajrzeliście. Zostawcie ślad po sobie koniecznie i ja Wam życzę wspaniałego weekendu. Do zobaczenia w kolejnym filmie we wtorek, a w międzyczasie jeszcze w sobotę zapraszam Was na podcast. Będzie, myślę, że o dziesiątej już tym razem uda mi się wrzucić, bo tak bym chciała się trzymać tej dziesiątej godziny, ale no nie zawsze mi się to udaje. Czasem jest też tak, że jeszcze nagrywam podcast rano w sobotę i od razu wrzucam, dlatego nie zawsze tak zdążę, wiecie, żeby to było na czas. Natomiast postaram się tym razem, żeby w sobotę już był gotowy, bo już mam nagrany, także tylko zostaje zmontować i wrzucić na czas. Także zapraszam Was serdecznie na podcast na sobotę i na kolejny vlog na wtorek. Do zobaczenia!